To był dzień jak co dzień. Postanowiłem odwiedzić laboratorium. No ale jak zwykle, kurwa, chłopaki pewnie woleli napierdalać muzyką niż otworzyć mi te pierdolone drzwi. Także jak zwykle wziąłem kluczyk, otworzyłem drzwi i wlazłem do środka. Na wejściu pierdolone śmieci, kurwa. Nikt nie nauczy ich porządku. Ubrałem się, przygotowałem i wlazłem. Nie wiedziałem tego dnia, co się jeszcze wydarzy za liną.
Sing this fucking song again, my
Migocą mi obrazy, klatkują raz po raz. Nie trzeba nic tłumaczyć, bo miał tak każdy z was. Mogę temu zaradzić, mam tutaj mocny gras. Musi skruszyć i odpalić, żeby poczuć high. Widzimy się na plaży, w końcu wolne mam. To będzie smashing plażing, w chuj tu jointów mam. Ua! Mam najebany stan, hura! W końcu przelew mam. Zamiast peta dam ci tytoń, zamiast siej dam ci hej, zamiast gieta dam ci piony, tylko weź to skręć. Zamiast peta dam ci tytoń, zamiast siej dam ci hej, zamiast gieta dam ci piony, tylko weź to skręć. Sietkę weź i tytoń, tylko weź to skręć, Jezu dorzuć byku. Tylko weź to skręć, będzie grube gringo. Tylko weź to skręć, ujaranych kilku. Tylko weź to skręć i kurwa każdy bełta, bełta, syf, bełta sztynks, po tych kreskach byś się zesrał. Na samą myśl nocki byś nie przespał, masz gwarancję w tym. Zobacz ich, tydzień z nich, każdy z nich przestał żyć, przestał żyć. Jadę to nie radą, jadę bez manieczek, halo, w lewą, prawą, tak tu walą. Jebła bombkę, miota alo. Miota alo. Miota alo. Mijam karetkę pewnie z alą, już chyba jest tam luz. Kolenda niby bez przypału, ale taki chuj. Ostatni raz tak robi, szybko mówię mu, lecz gościa już zabrało, więc znowu taki chuj. Zamiast peta dam ci tytoń, zamiast siej dam ci hej, zamiast gieta dam ci piony, tylko weź to skręć. Zamiast peta dam ci tytoń, zamiast siej dam ci hej, zamiast gieta dam ci piony, tylko weź to skręć. Sietkę weź i tytoń, tylko weź to skręć, Jezu dorzuć byku. Tylko weź to skręć, będzie grube gringo. Tylko weź to skręć, ujaranych kilku. Tylko weź to skręć, tylko weź to skręć, tylko weź to skręć.